Cześć! Z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do subskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z materiałami, które publikuję oraz z komiksami, które wypożyczam z naszych bielskich bibliotek z różnych filii. Tym razem powiem kilka słów o komiksie Louca, tom pierwszy, Piłka w grze. Jest to komiks wydany przez Egmont, to jest taka nowa seria frankofońska. Miękka oprawa, tak wygląda grzbiet. Tutaj mamy zapowiedź pierwszy tom i zapowiedź drugiego tomu i zapowiedź i inne pozostałe tomy. Te wszystkie komiksy już na moim kanale recenzowałem. Niedługo będą wychodzić kolejne tomy. Franka nawet mam jeszcze tutaj, jakbyście byli zainteresowani. Dobra, i o czym jest ta historia? Jest to historia o pewnym szkolnym niezdarze. Jest to chłopak, Louca, który bardzo chciałby zaimponować dziewczynie, chciałby grać w piłkę nożną, ale jest trochę fajtłapowatym. Do tego nie uczy się za dobrze, kombinuje, jak tutaj sobie poradzić, ale mimo tego, że jest dość mocno fajtłapowatym, to generalnie na przykład dla swojego młodszego brata jest idolem, który go ubóstwia. Louca chciałby przede wszystkim zaimponować Julii, ale potrafi się często zagapić. Jak się zacznie zagapi, to są to fajnie przedstawiane jakby scenki, jak on sobie pewne rzeczy wyobraża, analizuje. Tylko on zamiast się skupić na tym, to na działaniu, na wykonywaniu swoich zobowiązań, pracy, cokolwiek, to on gada, gada do siebie. Co jest mocno kłopotliwe. I jeżeli chodzi o to, co on wykombinował, on przede wszystkim chciał kombinować, żeby zdać testy egzaminacyjne, chciał sobie pomóc, czyli zrobić coś niewłaściwego, czyli zakraść się nocą do szkoły, zobaczyć testy i na podstawie tego znać pytania, żeby mieć odpowiedzi. Natomiast jeżeli chodzi o główną fabułę, to tutaj się pojawia coś w rodzaju ducha pewnego piłkarza. O, tu jest ten chłopak duch, który zaczyna od tej pory pomagać głównemu bohaterowi, Luce. No i bo Louca, mimo że jest dość dużym chłopakiem, to na przykład jest w stanie przegrywać z takimi dzieciakami. Już tutaj widać, że ma z kondycją problemy, więc duch go mobilizuje do działania. Mobilizuje go do treningu, pomaga mu w wielu aspektach po prostu i to w szkole oraz w czasie meczu. Dzięki temu jakoś troszeczkę lepiej Louca sobie radzi, ale oczywiście cały czas potrafi zacząć gadać do siebie.
I tak dalej. I w czasie meczu Luka jest wspierany przez tego chłopaka i dzięki temu udaje mu się zrobić jakąś bramkę i generalnie być dość silnym ogniwem swojej drużyny. Jest to ciekawa historia, taka sympatyczna dla dzieciaków. Tutaj mamy przedstawienie już głównych bohaterów jeszcze. Ogólnie styl graficzny jest taki standardowy, nie wyróżniający się niczym w plusie, niczym w minusie, taki standardowy zestaw frankofoński. Komu mógłbym polecić ten komiks? Generalnie młodym czytelnikom, którzy lubią piłkę nożną i którzy próbują przeciwstawić się swoim, powiedzmy, ograniczeniom, którzy by chcieli być bardzo osiągać sukcesy, ale nie zawsze im idzie. Zobaczyć, że nie każdemu wszystko się udaje od razu. Rodzice też oczywiście mogą, tutaj mi córeczka podpowiada, która jest podczas tej recenzji, że rodzice też mogą przeczytać to, żeby zobaczyć, jak czasami dziecko ich próbuje osiągnąć jakiś sukces i czasami potrzebują troszeczkę wsparcia. Takiego, które by pozwoliło im, żeby rodzice dostrzegli, że są pewne rzeczy, na którym dziecku zależy, ale niekoniecznie sobie z tym radzi. Tak jak mówiłem już na wstępie, komiks wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej, w Bielsku-Białej, w sekcji dla dzieci przy ulicy Słowackiego. Tam są dostępne wszystkie te komiksy. Zachęcam do odwiedzenia biblioteki i oraz do skomentowania tego filmu, a także udostępnienia, polubienia itd.
Pokażemy.
Tutaj teraz jeszcze możemy pokazać, że tutaj Frank jest oraz tutaj na tylnej okładce mamy, tak, na tylnej okładce mamy, jak sobie porównamy, zapowiedzi pozostałych tomów. To tyle tym razem. Trzymajcie się. Cześć.